Czy można pokonać chorobę samą siłą serca? Czy miłość może być silniejsza niż wyrok medyczny? Ta poruszająca opowieść zaczyna się nie na sali szpitalnej, lecz wiele lat temu, na scenie, w świetle reflektorów, gdzie narodziła się nie tylko legenda polskiego kina, ale i miłość, która przetrwała pół wieku. Perepeczko, dziś osiemdziesięciotrzyletni aktor, który dla wielu pozostaje symbolem męskości, siły i klasy, stanął przed największym wyzwaniem życia – diagnozą guza trzustki. Nie był jednak sam. U jego boku trwa niezmiennie Agnieszka Fitkau-Perepeczko, aktorka, pisarka, fotografka i była modelka, kobieta o niezwykłej sile i wrażliwości. Przez dziesięciolecia dzielili życie pełne blasku i sztuki, ale to właśnie teraz, w ciszy domowych pieleszy i szpitalnych korytarzy, ich związek przeszedł najtrudniejszy test. Od pierwszych niepokojących objawów przez trudne decyzje lekarskie, aż po wzruszające momenty, gdy zamiast słów wystarczył dotyk dłoni. Perepeczko nie tylko walczył z chorobą, lecz także pokazał, że prawdziwa odwaga to przyjęcie słabości z godnością. A Agnieszka zrezygnowała z własnych projektów, podróży i wystaw, by być tuż obok. Nie jako gwiazda, lecz jako kobieta, która kocha bezwarunkowo. To hymn o miłości, która trwa mimo bólu. O partnerstwie, które nie zna granic wieku ani zdrowia. To nie jest tylko kolejna plotka ze świata showbiznesu. To coś, co sprawia, że wstrzymujemy oddech. Agnieszka Fitkau-Perepeczko, kobieta instytucja, aktorka, pisarka, fotografka, była modelka i niekwestionowana ikona polskiej elegancji, milczała przez wiele miesięcy. Ale jak się okazuje, to milczenie miało swój głęboko poruszający powód. Dziś, dzięki zaufanym źródłom, możemy potwierdzić to, o czym od kilku tygodni szeptał cały Kraków. Agnieszka przebywa na oddziale specjalistycznym Szpitala Uniwersyteckiego Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie jest poddawana intensywnemu leczeniu. Choć szczegóły diagnozy nie zostały oficjalnie ujawnione, osoby z otoczenia aktorki mówią wprost, to walka, jakiej nigdy wcześniej nie musiała toczyć. Dla wielu była zawsze uśmiechniętą, pewną siebie kobietą, która nie bała się mówić głośno, co myśli. Agnieszka, córka lekarza, dyrektora szpitala w Aninie, Edwarda Fitkau i Marii z domu Bzowska, doskonale wiedziała, co oznacza choroba. Od najmłodszych lat słyszała w domu o cierpieniu pacjentów, o nadziei, o walce, ale nic nie mogło przygotować jej na to, co miało ją spotkać osobiście. Wychowana w Milanówku, gdzie ukończyła liceum, zawsze stawiała czoła światu z podniesioną głową. Miała młodszego brata, Eryka, którego darzyła ogromną miłością. Ale dziś, mimo że otoczona jest opieką najlepszych specjalistów, jest przede wszystkim samotna w swoim cierpieniu. Samotność, której nie da się opisać w wywiadzie ani pokazać na Instagramie. Fani zaczęli dostrzegać coś niepokojącego. Brak nowych zdjęć, brak aktywności w mediach społecznościowych, nieobecność na wydarzeniach, które dotychczas były dla niej naturalne jak oddychanie. Gdy odwołała swój udział w festiwalu literackim i nagle zniknęła z krakowskiego życia artystycznego, wszyscy zadawali sobie jedno pytanie: co się dzieje z Agnieszką Fitkau-Perepeczko? Dopiero niedawno, podczas krótkiego kontaktu z bliskim przyjacielem, Agnieszka miała powiedzieć tylko jedno zdanie. To trudniejsze niż wszystko, co do tej pory przeszłam, ale muszę to wytrzymać. To zdanie obiegło środowisko niczym grom z jasnego nieba. Jej głos był drżący, a oczy pełne łez. Po raz pierwszy ci, którzy ją znają, zobaczyli w niej nie aktorkę, nie ikonę stylu, ale kobietę, która naprawdę cierpi. Nie wiemy jeszcze, jak poważna jest sytuacja, ale wiemy jedno. Leczenie, któremu się poddaje, nie jest rutynowe. To długie, trudne dni w szpitalnych salach, badania, diagnozy, niepewność i zmęczenie. Ale też, wbrew wszystkiemu, niezłomna wola przetrwania. W rozmowie z jednym z lekarzy padły słowa: to jedna z najbardziej zdeterminowanych pacjentek, jaką kiedykolwiek spotkaliśmy. Chce żyć i walczy. Wielu fanów liczy, że Agnieszka sama wkrótce opowie o swojej sytuacji. Ale być może, jak to już nieraz robiła, przemówi nie słowami, lecz gestem, fotografią, książką. A może po prostu powróci, jak zawsze, z klasą i siłą, której wszyscy się od niej nauczyli. To tylko kolejny akt w życiu kobiety, która nigdy się nie poddała. Na pierwszy rzut oka zjawiskowa kobieta o charyzmie godnej gwiazdy Hollywood. Ale Agnieszka Fitkau-Perepeczko to znacznie więcej niż tylko piękna twarz i nienaganna prezencja. To artystka wielu twarzy. Aktorka, pisarka, fotografka, redaktorka naczelna, a przede wszystkim kobieta, która nie bała się sięgać po więcej zawsze na własnych warunkach. Każdy rozdział jej życia to gotowy scenariusz na film pełen pasji, odwagi i wyzwań. A wszystko zaczęło się od zupy. dziewięćdziesiąt osiem, rok, w którym sztuka połączyła się z kulinarią. W czasach, gdy polska prasa kobieca była pełna przewidywalnych przepisów i schematycznych porad, Agnieszka Fitkau-Perepeczko zrobiła coś absolutnie przełomowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku została redaktor naczelną miesięcznika Magiczna Kuchnia, tytułu, który już w samej nazwie nosił znak buntu wobec konwencji. W jej rękach magazyn zmienił się w barwną mozaikę smaków, emocji i refleksji o życiu. Nie był to zbiór suchych przepisów, to było kulinarne połączenie filozofii, sztuki i zmysłowości.
A w środku jej własne felietony pełne ironii, humoru i głębokich przemyśleń. Dla wielu kobiet była to pierwsza okazja, by poczuć, że kuchnia może być miejscem wyrażania siebie, a nie tylko obowiązkiem. dwa tysiące jeden. Gwiazdy przy stole, czyli rewolucja na półkach księgarni. W dwa tysiące pierwszym roku wydała swoją pierwszą książkę Culinary Fascinations of the Stars, która szybko zyskała miano bestsellera. I znów Agnieszka nie poszła utartym szlakiem. Zamiast książki kucharskiej stworzyła opowieść o ludziach znanych, ich smakach, pasjach i kulinarnych słabościach. Czytelnicy zaglądali za kulisy życia celebrytów, a przy okazji odkrywali przepisy, które miały duszę. To była pierwsza publikacja w Polsce, która łączyła kulinaria z narracją o emocjach i życiu osobistym gwiazd. A wszystko z dodatkiem autorskiego komentarza Agnieszki, ostrego jak pieprz cayenne. dwa tysiące trzy Simona z M jak miłość, czyli kobieta, której nikt nie zapomniał, ale to dopiero rok dwa tysiące trzeci przyniósł jej największą rozpoznawalność. Na ekranach T V P dwa zadebiutowała jako Simona, ekscentryczna, elegancka i nieprzewidywalna matka Stefana Müllera, granego przez Stefana Müllera w uwielbianym serialu M jak miłość. Postać Simony była jak wybuch w uporządkowanym świecie polskich telenowel. Z jednej strony zabawna i nieobliczalna, z drugiej głęboka, pełna tajemnic, z bagażem doświadczeń. Widzowie ją pokochali, a każda scena z jej udziałem wywoływała emocje, śmiech, wzruszenie, zaskoczenie. Dzięki tej roli Agnieszka nie tylko stała się jedną z najbardziej charakterystycznych postaci w historii polskich seriali, ale udowodniła, że kobieta po sześćdziesiątce może zdominować prime time. I to z klasą. Lata dwa tysiące trzy do dwa tysiące czternastego, literacka eksplozja pasji i przygód. Z sukcesem serialowym przyszła fala energii twórczej. Agnieszka zaczęła pisać z intensywnością, jakiej pozazdrościć mogłaby jej niejedna debiutantka. W dwa tysiące trzecim roku ukazała się książka Fascynujące podróże gwiazd i moje. Zbiory wspomnień, anegdot i refleksji z licznych podróży, które stały się również podróżą w głąb siebie. Rok dwa tysiące piąty przyniósł S jak serial, gdzie z dystansem i humorem opisała kulisy życia aktorskiego, anegdoty z planów zdjęciowych i wszystko to, czego nie pokazują media. dwa tysiące szósty Śniadanie do łóżka i inne rozkosze kulinarne. Znów łączyła smaki i zmysły, tym razem z nutą erotyzmu i kobiecej niezależności. W tym czasie była głosem nowoczesnych Polek, odważnych, kreatywnych, nie bojących się sięgać po przyjemność w każdej formie. W dwa tysiące siódmym roku wydała Babie Lato, czyli całe życie bądź szczęśliwa, książkę Manifest, który stał się inspiracją dla tysięcy kobiet wchodzących w dojrzałość z lękiem. Agnieszka mówiła wprost: każdy wiek może być piękny, jeśli jesteś sobą.
Dziesiątka byka w dwa tysiące dziewiątym była z kolei jej literackim strzałem w punkt. Satyra, komedia, autoironia, wszystko w jednym. Książka ukazała zupełnie nowe oblicze autorki, tej, która potrafi śmiać się z siebie i świata. I wreszcie w dwa tysiące czternastym roku, wspólnie z Michałem Olejnikiem, napisała Romantyczną kolację. Ostatnie kulinarne dzieło, będące jak wisienka na torcie jej twórczości. Eleganckie, finezyjne i rozpalające wyobraźnię. Legenda nie tylko ekranu, ale i życia. Co sprawiło, że Agnieszka Fitkau-Perepeczko zapisała się w historii kultury polskiej, to nie tylko jej dorobek, choć imponujący, ale energia, z jaką podchodziła do każdego nowego projektu. To kobieta, która nigdy nie szukała zgody wszystkich, ale zawsze była sobą. Miała odwagę być kontrowersyjna, inna, głośna, ale też czuła, szczera, natchniona. Jej życie, od dzieciństwa w Milanówku, przez aktorstwo, literaturę, kulinaria, aż po obecność w życiu publicznym, to epicka podróż kobiety, która nigdy nie przestała tworzyć, inspirować i zaskakiwać. Zanim rozbłysła jako gwiazda telewizji, pisarka, redaktorka i artystka, Agnieszka Fitkau-Perepeczko przeszła przez życie, które naznaczyło ją cierpieniem, samotnością i próbami, o których dziś mówi się szeptem. Niewielu zna prawdę o jej trudnym dzieciństwie, o bólu, który nauczył ją milczenia i o ambicji, która nie pozwalała jej zrezygnować. Nawet wtedy, gdy ciało i serce krzyczały o odpoczynek. Urodziła się w rodzinie intelektualistów. Jej ojciec, Edward Fitkau, był lekarzem i dyrektorem szpitala w Aninie. Matka, Maria z domu Bzowska, poświęcała się wychowywaniu dzieci. Młodszy brat, Eryk, był jej towarzyszem zabaw, ale już od wczesnych lat Agnieszka wyróżniała się spośród rówieśników, niepokorna, pełna pasji, z umysłem rozpalonym pytaniami, na które niełatwo było znaleźć odpowiedzi. Milanówek, gdzie spędziła dzieciństwo i młodość, nie był miejscem pełnym słońca, choć zielony, cichy i elegancki, niósł w sobie także cień wojennych wspomnień i społecznych podziałów. To nie była bajka, to była rzeczywistość dla dziewczyny z ambicjami, która często słyszała, że powinna być grzeczniejsza, bardziej posłuszna, bardziej kobieca. Ale wszystko zmieniło się nagle. W drugim roku nauki, jako nastolatka, Agnieszka była pasażerką samochodu, który uległ wypadkowi. Uderzenie, szkło, cisza i ból, który pozostał nie tylko na ciele, ale i w psychice. Twarz, która miała przed sobą przyszłość na scenie, została poraniona. To był moment graniczny. Albo się złamie, albo się narodzi na nowo. Zamiast wycofać się w cień, Agnieszka postanowiła zawalczyć. Leczenie, operacje, rekonwalescencja – wszystko znosiła w milczeniu. W sercu zaś dojrzewała w niej nowa siła, Potrzeba ekspresji, zrozumienia świata, a nade wszystko bycia, bycia niezależną. Jej praca magisterska była jak manifest. Rozpusta kobiet w osiemnastym wieku na podstawie postaci hrabiny w spazmach modnych Bogusławskiego. Nieprzypadkowy temat. Rozpusta, kobiecość, społeczne maski, hipokryzja. Już wtedy interesowała się granicą między wolnością a konwenansem, między rolą przypisaną kobiecie a jej rzeczywistą tożsamością. Była świadoma siebie i tego, jak bardzo świat oczekuje, że się dostosuje, ale ona nie zamierzała. Zaledwie rok później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, postanowiła rzucić się w wir świata. Przeprowadziła się do Londynu, gdzie, jak wiele artystek z bloku wschodniego, nie szukała sławy, lecz przeżycia. Pracowała w branży hotelarskiej, na zapleczu, anonimowo, w ciszy, ale każda godzina spędzona w hotelowym korytarzu była dla niej lekcją. Obserwowała ludzi, akcenty, gesty, uczyła się zachodniego stylu życia, języka, pewności siebie. To był teatr bez sceny, a jednak pełen dramatyzmu. Warszawskie sceny w cieniu, ale z dumą. Po powrocie do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rozpoczęła dziesięcioletnią współpracę z Teatrem Komedia w Warszawie. Choć nie grała ról pierwszoplanowych, jej obecność była wyrazista, charakterystyczna, niemal magnetyczna. Gościnnie pojawiała się także na deskach Teatru Dramatycznego i Teatru Rozmaitości, gdzie mierzyła się z różnorodnym repertuarem, od klasyki po awangardę. To był czas żmudnej pracy, nieprzerwanych prób i czekania na właściwy moment. Przez lata grała role drugoplanowe w filmach i spektaklach, które dla wielu były ledwie przystankami, ale dla niej były to cegły, z których budowała swój własny pomnik kobiecości. Dojrzałej, niebanalnej, nieprzepraszającej za istnienie. To właśnie te doświadczenia, ból dzieciństwa, wypadek, emigracja, role drugoplanowe, nauczyły ją, jak wiele znaczy siła wewnętrzna. Agnieszka nigdy nie była gwiazdą od razu. Nie zadebiutowała z hukiem, ale wślizgnęła się do świadomości widzów jak cień. Powoli, pewnie, nieodwołalnie. Jej droga to antyteza kariery błyskawicznej, to maraton przez mrok, zranienie i ciszę, w którym każde potknięcie było też krokiem naprzód. Właśnie dzięki temu, kiedy przyszła popularność, kiedy seriale i książki uczyniły ją rozpoznawalną, pozostała sobą. Silną, czasem kontrowersyjną, zawsze autentyczną. Bo miłość należy się nie tylko tym, którzy są w centrum kamer, ale także tym, którzy przez całe życie nieśli światło. Nawet wtedy, gdy wokół panował mrok. Agnieszka Fitkau-Perepeczko nigdy nie szukała taniej popularności, nie była z tych, którzy żyją z kontrowersji. Żyła z pasji, z pracy, z prawdy. Dlatego właśnie zasługuje dziś na coś więcej niż tylko wspomnienie.
Zasługuje na żywą obecność naszej wdzięczności. Przypomnij sobie, ile razy śmiałeś się z jej serialowych dialogów, ile razy zatrzymałeś wzrok na zdjęciu Agnieszki, tej pełnej klasy, tajemniczości i wewnętrznego blasku kobiecie. Ile razy jej słowa w książkach, niby lekkie, ironiczne, ale zawsze mądre, trafiły w coś głęboko w tobie. Czy wiesz, że właśnie w takich chwilach łączyliśmy się z nią bardziej, niż mogłoby się wydawać? Dziś jej cisza ma inne znaczenie. To cisza szpitalnej sali, cisza wewnętrznej walki, o której niewielu wie. A przecież nie przestała być tą samą kobietą, pełną kolorów, wspomnień, siły i uczuć. W świecie, w którym często zapominamy o tych, którzy już nie są na topie, musimy przypomnieć sobie o jednym. Szacunek nie ma daty ważności. To nie jest tylko apel do fanów. To apel do ludzkich serc, do tych, którzy wierzą, że wdzięczność jest formą miłości, że pamięć to forma obecności, że słowo może leczyć. Nie potrzeba wiele. Czasem wystarczy jedno zdanie. Pani Agnieszko, dziękuję, albo myślę o pani ciepło. Można napisać list, podziękowanie, opublikować wspomnienie. Wszystko to tworzy niewidzialną sieć dobroci, która dociera dalej niż myślisz. Bo nawet jeśli ona sama nie przeczyta każdego słowa, energia, która za nimi stoi, nie ginie. Ona leczy, wzmacnia, przywraca sens. Nie zapominajmy też o jednym. Życie Agnieszki Fitkau-Perepeczko to wciąż historia, która się toczy. To nie koniec. To może być kolejny rozdział, cichszy, bardziej wewnętrzny, ale nie mniej piękny. Dlatego nie mówmy żegnaj. Powiedzmy, jesteśmy i będziemy. Z miłością, z dumą, z szacunkiem. W życiu każdej epoki są postacie, które nie tylko pojawiają się na ekranie czy w książkach, ale które zostają z nami. W myślach, we wspomnieniach, w sercach. Dla tysięcy Polek i Polaków taką osobą jest Agnieszka Fitkau-Perepeczko. Artystka pełna pasji, kobieta odważna i niepokorna, która przez dekady uczyła nas, jak być sobą w świecie pełnym masek. Dziś, gdy sama zmaga się z trudnościami, nadszedł moment, byśmy to my, publiczność, fani, przyjaciele i rodacy, okazali jej naszą miłość, wdzięczność i ciepło. To nie jest prośba, to potrzeba serca. Przez lata obdarzała nas nie tylko talentem aktorskim, ale także refleksją, humorem i prawdą zapisaną w książkach, felietonach i wywiadach. Pokazywała, że kobieta może być silna, niezależna i piękna, niezależnie od wieku, sytuacji czy opinii otoczenia. Walczyła ze stereotypami. Mówiła wprost o kobiecej godności, seksualności, marzeniach i samotności. Była lustrem, w którym wiele z nas mogło się przejrzeć i poczuć mniej samotnym. Dziś Agnieszka potrzebuje czułości, ciszy pełnej wsparcia, dobrego słowa, myśli, modlitwy. Nie czekajmy na dramat, by ją docenić. Nie czekajmy, aż będzie za późno, by powiedzieć: byłaś dla mnie ważna, jesteś dla mnie inspiracją. Dziękuję ci. Zapal świeczkę w oknie. Napisz